Siema! Dzisiaj taki będzie odcinek Piwnych Wieści dość nietypowy, bo po pierwsze bez piwa, po drugie bez Matiego i po trzecie bez Xboxa trzysta sześćdziesiąt. Dzisiaj zaprezentuję wam nową grę na trzy D S a Super Mario Kart siedem, którą niedawno zdobyłem. I gramy od razu, wybieramy sobie samochodzik i trasę. Trasy, jak widzicie, są z, ze starych konsol, z Nintendo sześćdziesiąt cztery, S N E S-a, z Gacka, ale są też zupełnie nowe, tras trochę jest, więc na tym polu lipy nie ma. Jest na czym jeździć, za to jest mało postaci, tylko osiem, ale to w sumie jest bez znaczenia, bo każdą się w zasadzie jeździ tak samo, więc, <clears throat> więc to jest bez różnicy. No i tutaj białe tło. E, zamiast jakiegoś tam obrazka z napisem loading, to tam serwują nam tylko takie białe, tandetne tło. E, I teraz znowu, i się możemy teraz zastanawiać, czy nam się konsola zawiesiła, czy coś się zesrało, ale po prostu już gramy. Jak widać, graficzka jest ładna, kolorowa, taka typowa dla Mario Kartów, no bo wiadomo, jeśli ktoś grał w jakiegokolwiek Mario Karta, no to tak jakby grał we wszystkie, no bo te gry są do siebie jednak bardzo podobne. Yy, tutaj na przykład są bardzo fajne drifty, o właśnie, robię drifta. Yy, jak się zrobi długiego te-, takiego drifta, <clears throat> to nam się potem przyspieszenie załącza i ogólnie, y, na wyższych poziomach trudności, żeby wygrywać, to trzeba cały czas robić drifty. Y, no i tutaj te drifty są bardzo fajne i bardzo się je przyjemnie robi. Y, lepiej nawet niż w tych innych, y, częściach wcześniejszych. No ale jest to jednak, y, <clears throat> standard w serii, tak samo jak tutaj zbieranie tych wszystkich dopałek. W zasadzie tutaj nie zauważyłem jakichś nowości. No nowością jest dopałka z taką siódemką, ikonka siódemki, ale niestety nie wiem, co ona robi, bo jeszcze nigdy mi się nie udało jej zdobyć, więc jest to na pewno jakaś mega dopałka, która się bardzo rzadko trafia. <clears throat> No a sama gra, sama gra jest typowa dla serii, czyli po prostu ścigamy się, są turnieje, w każdym turnieju jest po cztery trasy. Yy, I w zasadzie zasady gry się nie zmieniły ani trochę. <clears throat> Osobiście najbardziej lubię, yy, osobiście najbardziej lubię Mario Karta z GameCube'a. Yy, Mario Kart Double Dash, bo tam jest bardzo fajna grafika, bardzo fajne trasy i tam jest też fajny motyw z tym, że jest Mario i na przykład Luigi, że się jeździ zawsze we dwóch. I to mi się tam podoba. <clears throat> Tutaj grafika też jest bardzo ładna, ale to jest takie no... No wydaje mi się, że, że na pewno nie jest lepsza niż tam na przykład na Wii i że też jakoś nie przebija wersji z GameCube'a. No ale w sumie to jest kolorowa gra, taka no bardzo kolorowa i, i tutaj w zasadzie trudno jakieś fajerwerki graficzne, no bo tutaj nie chodzi w zasadzie o to, żeby była gra mega szczegółowa, tylko to po prostu ma wyglądać jak jakaś kreskówka, więc nie można się przyczepić za bardzo do grafiki. A do czego się mogę przyczepić? No to o, tutaj jest mapka, tutaj mamy pozycję, no i tak wygląda mapka. <clears throat> Jak mówiłem, do czego się mogę tutaj przyczepić? No to to tak jak w, w zasadzie w każdej części yy, Mario Karta, że jest małe poczucie prędkości. Jedzie ten kart, jedzie, jedzie, ale tak kurczę jakby, yy, jakby nie mógł wrzucić wyższego biegu. Dość wolno jeżdżą i, i to nawet na wyższych poziomach trudności też jeżdżą wolniej. No tylko, że po prostu tam przeciwnicy są bardziej inteligentni, bym powiedział. O, i znowu białe tło. <clears throat> No i druga trasa. Tutaj jest chyba trasa z Game Boya Advance, jak dobrze pamiętam. No i co jeszcze mogę o tej grze powiedzieć? <clears throat> Ogólnie jestem z niej bardzo zadowolony. Tylko tak, no, bo tu są trzy rodzaje turniejów, zresztą jak w każdym Mario Karcie. pięćdziesiąt C, sto, sto C i sto pięćdziesiąt C, czyli to są po prostu poziomy trudności. No i na pięćdziesiąt to jest y, gra bardzo łatwa. Właśnie ja teraz wziąłem to i, i w sumie mogłem wziąć jednak szybsze, bo... Znaczy trudniejsze, bo teraz jestem cały czas pierwszy i, i jakoś nie można... Nie mogę oddać jakoś za bardzo tej rywalizacji. Ale yy, na sto C to już jest wyzwanie. Tam wygrać wszystkie turnieje na perfekt to już jest naprawdę yy, trudny orzech do zgryzienia, a na sto pięćdziesiąt C w ogóle wygrać to już jest, to już jest yy, poważna sprawa. Także jeśli ktoś chce zdobyć wszystko, odblokować wszystkie yy, doda-, tam, yy, usprawnienia do z tych samochodzików, no to musi przejść wszystko na perfekcie i wtedy się tam różne rzeczy odblokowują, więc y, jeśli ktoś chce wyciągnąć maks z tej gry, no to będzie miał naprawdę spore wyzwanie i, i naprawdę zabawy na wiele, wiele godzin. No bo to w zasadzie jest gra skierowana tylko do, do fanów tego typu tego typu gier, no bo jacyś tam zatwardziali fani Forzy czy, czy Gran Turismo to raczej spojrzą na to z politowaniem i w ogóle nie będą chcieli w to grać. Także no, jest to gra nie dla wszystkich. Co dalej? Yy, wspomnę o efekcie trzy D, bo jak zawsze na niego narzekałem, tak Mario właśnie, yy, Mario Kart siedem jest to pierwsza gra, yy, w której efekt trzy D mi nie przeszkadza. Naprawdę. Gram z tym efektem, widzę tą fajną głębię, fajnie to wszystko wygląda, yy, jest ta przestrzeń i, i naprawdę i nie boli mnie głowa. I to właśnie mogę grać nawet pół godziny tak i, i, i jakoś nie odczuwam żadnych szkodliwych efektów. No może trochę oczy mi wysychają, ale poza tym jest ok. I tutaj muszę powiedzieć, że nie wiem, może po prostu już troszkę opanowali to programowanie tego i teraz efekt trzy D już może lepiej potrafią wykorzystać, a może to po prostu zależy od gry, no bo w Zeldzie na przykład Ocarina of Time, no to efekt trzy D to po prostu po pięciu minutach już mi się żygać chciało, a tutaj jest dobrze. Kolejna trasa. Co więcej. A tak w ogóle to, to ten odcinek to tak powstał na spontanie, bo no bo gierkę, gierkę zdobyłem, no to mówię, a skoro już jest, skoro to nowość, no to trzeba pokazać. Niby Piwne Wieści miały być zawsze pod Xboxa, no ale dlaczego by nie zrobić z trzy D S-a, w końcu to też jest y, current gen, więc y, ukazują się nowe gry, więc czemu by ich nie pokazać. No a że, że gadam sam, no to wiadomo, pogoda do dupy, zresztą e, trzy D S, mały ekranik, więc patrzenie na niego przez dwie osoby jednocześnie, no to to by było średnio tak wygodne. Kurwa. Więc dzisiaj, dzisiaj właśnie nagrywam sam, ale może też kiedyś e, nagram coś razem z Matim z trzy D S-a, yy, bo akurat Mario Kart to nie jest jego konik, on, on tam za bardzo się tymi grami nie interesuje, ale też zdradzę, że niedługo będę miał też grę na trzy D S-a, bardzo taką właśnie nie, nie Nintendową, czyli nie dziecinną, tylko taką mroczną i, i, i bardziej dla dojrzałych graczy. Więc y, ją zaprezentuję i ty-, tyle, że nie wiem, czy będzie to w Piwnych Wieściach, czy będzie to po prostu, po prostu w Gamer Rezor, bo myślę, że to może być nawet dość, e, ambitny materiał. No a dzisiaj sobie pogadam troszkę sam, troszkę poprzynudzam, bo, bo nic nie piłem. E, no.
Te spadochroniki to jest fajna sprawa, żeby się one, za-, one się załączają automatycznie, jak się wjedzie na niebieską hopkę, a jak się wjedzie na żółtą hopkę, to jest tylko zwykłe przyspieszenie. I tak to właściwie wygląda, no. Yy, daję sobie sprawę, że z perspektywy widza to, to musi być cholernie nudne patrzenie jak siedzie, jedzie te okrążenia i to cały czas wydaje się takie same i, i wszystkie te trasy wydają się takie same i no ale wierzcie mi, że, że jednak jak się w to gra, no to jest całkiem fajnie. Są oczywiście wkurzające momenty, zwłaszcza na przykład jak, co mi się szcz- szczególnie często zdarza, gram na średnim poziomie trudności. Na przykład przed samą metą już jestem pierwszy, już, już kurczę, meta jest y, z kilka metrów ode mnie i nagle dostaję jakąś, jakimś żółwikiem czy czymś i mnie wyprzedzałem i jestem ostatni i to jest wkurzające. Ogólnie na przykład goni, goni nas jakaś y, samonamierzająca się petarda, kurde, o właśnie tak jak ta skorupa. Yy, no i kurczę, widzimy ją na radarze, słyszymy taki alarm, takie, takie jak w łodziach podwodnych. I kurde, możemy tylko czekać yy, na, jak na ten wyrok i nie możemy nic z tym zrobić. To jest troszkę denerwujące, bo, bo, bo wiemy, że jest to nieuniknione. No ale to są, wiadomo, zasady gry są takie i trzeba, trzeba się niestety z tym pogodzić. A to trasa z, yy, z D S a, z Mario Kart na D S a. I w sumie, no pokazałem te stare trasy, w sumie mogłem wziąć jakiś turniej, gdzie są same nowe. A te nowe są dłuższe na ogół, a chciałem przejść sobie po prostu turniej, więc w tych nowych to by mi się dłużej zeszło. Ale no jak widać, te, te trasy są dość ubogie, no bo to są te stare, z tych starych wersji, więc wiadomo, nie ma, nie ma graficznych fajerwerków. Ale te trasy z, właśnie z wersji siedem, no to one już się prezentują naprawdę okazale. Są rozbudowane, są na przykład takie motywy, że się jedzie, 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 wpada się pod wodę, potem się w karcie się z tyłu takie śmigiełko pojawia i sobie jeździmy pod dnie jakiegoś tam zbiornika wodnego i potem wylatujemy z niego i znowu sobie jedziemy i jest dużo fajnych bajerów graficznych. No. No bo te stare trasy to wiadomo. <clears throat> Ale ogólnie sympatyczna gra. W sumie tak myślałem, czy nad tym albo nad Super, New Super Mario Land i w sumie myślę, że z tamtego też bym był zadowolony, ale jakoś tak wyszło na to. Więc no, gierka fajna. <clears throat> Tutaj właśnie można robić fajne drifty, bo, bo, bo na przykład w Mario Kart yy, double dash na, na Gacka, no to właśnie te drifty nie są aż takie fajne i, i tutaj może, można robić drift w zasadzie w nieskończoność, jeśli się yy, tak fajnie u, u, ustawi samochodzik. No a tam to niestety się nie da robić takich długich driftów. No ale każda, każda gra ma swoje plusy i minusy i jednak myślę, że, że ta z GameCube'a jest fajniejsza. Aczkolwiek z tej też jestem bardzo zadowolony, no bo jednak jest ona na przenośną konsolę i, i wygląda naprawdę atrakcyjnie, więc, więc mogę ją zabrać ze sobą wszędzie. No i to już prawie koniec. No i jak wspomniałem, niedługo powinien się pojawić filmik z mojego nowego też nabytku na trzy D S a, który myślę, że będzie jeszcze ciekawszy niż to. Zwłaszcza dla takich graczy, którzy, którzy właśnie nie lubią takich cukierkowatych gierek. No a to... A tutaj będziemy już powoli kończyć. Zaraz dojadę do mety. I tak się prezentuje Mario Kart siedem. No jeśli ktoś ma trzy D S a, to, to może sobie tą gierkę kupić. Fajna wyścigówka. Znaczy ja zawsze lubiłem Mario Karty, więc dla mnie jest fajna. A, a jeśli ktoś lubi jakieś takie bardziej poważne wyścigi typu Gran Turismo czy coś, no to, to myślę, że raczej to mu się nie spodoba. No i grafika oczywiście ucierpiała przez nagrywanie kamerą, bo, bo normalnie jest łat-, ładniejsza. No i koniec. Koniec turnieju. No i wygrałem. Cały turniej, cztery wyścigi. To nie było zresztą trudne, bo to najłatwiejszy poziom trudności. Najniższy. <clears throat> I teraz będzie taka animacja. I tak się kończy turniej. I tak samo będę już kończył filmik. Także jeśli ktoś dotrwał do końca, to znaczy, że lubi Mario Karta. <laughs> A wszystkim widzom dziękuję za uwagę.
Cześć.